Pora nagrać tego Overwatcha. Pora znowu otrzymać nagrodę za XP w Overwatchu. Klik, klik, apply i pobierz demko. Znaczy dowód, pobierz dowód. I takim oto wstępem witajcie kochani w kolejnym odcinku Overwatcha w serii, której łapię haksy. Jeżeli jesteście nowi na kanale, zasubskrybujcie, a ja bez zbędnego przedłużania lecę z początkiem odcinka. No bo po co aż tak przedłużać? Chociaż czasami trzeba, nie? Mamy znowu mapę Mirage turniejowej. Jak to zwykle bywa na tych ostatnich Overwatchach, Mirage dominuje, jak to zwykle. Nie wiem czemu, bo łatwiej się cheatuje, bo widzieliście, jak ktoś skanuje, bo myślicie, że na tej mapie jak jest dużo cheaterów, to was nie osądzimy? Nie. My patrzymy dokładnie tak jak trzeba. Dlatego nasz pan podejrzany ma 13 kili 8 deadów, 76% HS-a. Dziwnie rusza myszką. Jak zabawnie to. Uwaga, uwaga. Dobra, podejrzewam o wallhacka i aima. Zobaczymy, co dalej nam zaprezentuje. A w przeciwnej drużynie mają dwa boty, teraz zauważyłem. Jak na razie zbytnio nic nie pokazał, oprócz tego, że bardzo dziwnie się schował na to i chciał wyskoczyć przez okno z kratami, ale pominę. <laughs> Bywa. Dobra, został sam na sam. Na A. Nie wie koleś, co robi chyba. <laughs> Jak się popatrzył przez ścianę. Co ty myślisz? Taka osoba, która chyba nie wie, o co chodzi w CS-ie. Tak, musisz zdefować. To było namierzanie? A czy mi się zdawało? No tutaj pokazał, że nie ma wallhacka, nie? Ale przed chwilą widzieliśmy co innego. To jest takie troszeczkę dziwne. Patrzy się, patrzy się, patrzcie na to. Nie w głowę, nie celował w ogóle w głowę, jestem pewien tego. No dobra, ale to tylko jedna runda. Kochani, my dopiero zaczynamy. Koleś ma dość sporego farta. Dosłownie, to miało wybuchnąć. O, griefing, griefing. Tak nie wolno. Czy przypadkiem, czy nie, za griefing się należy. I... No to też nie celował w głowę. To myszka mu tak zabawnie lata, jakby miał sensitivity 5 do 10. Nie wiem, trudno mi cokolwiek opowiedzieć. Tak, wskoczysz tutaj. To widać, że świeżak, ale pobrał sobie cheaty dla zabawy. Chyba że specjalnie troluje. Aha, na pewno. Aha. To też nie miało prawa być w głowę. Dobra, co do wspomagania celowania, jestem już prawie że pewien, ale ciekawi mnie ten wallhack. Się jak zabawnie kryje z tym wallhackiem. To było słychać faktycznie jak tupta, no ale jego ruchy są tak powalone. No bywa, bywa, nie będę kłamał, że tak czasami bywa, nie, ale... No, czemu terroryści ciągle chodzą na to, a ja nie rozumiem. Nie widział? No, aima to ma, nie, ale tam się ktoś patrzy w ziemię. I też strzela. Więc...
No po prostu tak chodzi szczera. No tamten pewnie troluje. Bo nie, on się nie kręci za szybko. Bejtuje. Plus right. Patrzy się w dół. Albo plus left, który jest tego? Dobra, ciężko mi osądzić za wallhacka, bo dosłownie on nie chce się wychylić na przeciwnika. Dosłownie. A to, co było przed chwilą na midzie, też udowadnia, że mógł nie widzieć faktycznie, nie? Mógł przeskoczyć na ekranie, ale może nie mieć. Ale tak zabawnie zerka na to A czasami. Tam właściwie tam, gdzie są przeciwnicy. I też celownik tak dziwnie ma. I też w głowę weszło. To też, no to nie miało w ogóle prawa w głowę wejść. Więc wspomaganie celowania jestem pewien. Mhm. Jasne. Teraz zobaczmy, co zrobisz. Wiesz, że ostatni jest tam. Nie miałeś prawa go widzieć. Może Violet ci podpowiedział, ale nadal wychylił broń. Przybliżył celownik bardziej do prawej. Nie wiem, z reakcję ma strasznie wolną, ale pomimo tego, że może mieć tego wallhacka, ale przez to, że jest świeżym graczem, to trudno go osądzić, bo ma taką reakcję, że aż mi przykro. Dosłownie. Po prostu sądzę, że on chce być pewien w 100%, że trafi. Ale i tak wiemy, że ma wspomaganie celowania, więc nie wiem, co mu to da. I tak zostanie permanentnie zbanowany, więc... No nie no, co to są za ruchy? Ja kompletnie nie kapuję go. Jeżeli ma wallhacka, to bardzo zabawnie się kryje. No, sprawdzę sobie teraz B, gdzie bomba jest na A. No i są dwie opcje. Albo faktycznie nie ma wallhacka, albo jest tak zielony w tę grę, że nie wie, o co do końca w niej chodzi, ale sobie włączył, bo sobie zainstalował. I cheaty sobie doinstalował jeszcze. I suwek kompletnie nie sprawdza, dla niego to jest tylko po prostu wejście i wcelowanie się w przeciwnika właśnie. Wciąż mnie ten wallhack zastanawia, może ma przycisk i akurat teraz nie włączył. No to też mi jest ciężko osądzić. Na pewno ma wspomaganie celowania. Tak jak już mówiłem 3 razy, tak i powtórzę teraz, że ja go za to zbanuję. Zbanuję, <laughs> za to go zgłoszę. Jakbym mógł banować od razu, to by było szybciej i sprawniej, ale tak nie ma. Przecież powinni to jakieś takie ranki zaufanych czy coś, że przyspiesza proces. To było dobre. O, o. Wie, że tutaj jest. O. To jest bot, ale heady trafia. On kompletnie jest zielony w tę grę. Już jestem pewien, że ma wallhacka, ale jest tak zielony w tę grę. Ale fleszyka sprzedał. Mhm. Tutaj... Dobra, może było lufę widać, nie przypatrzyłem się, nie? Ale technicznie nie powinien strzelić takim prefire'em w ogóle. Jak mu celownik lata. Jeszcze przegrał. Ajajaj. To nie będzie chyba dobry meczek dla naszego pana podejrzanego.
Co za flash? Flashowałeś Dusta? Ale bania. Kurczę, ja im współczuję. Zawsze jak przeciwnicy nie grają normalnie, tak fajnie chcą sobie zagrać. To wiecie, to jest troszeczkę przykre, że gra się przeciwko cheaterowi, to wam troszeczkę psuje gierkę. On sobie po prostu zabija jak chce, ale w banie dostał. Mamy punkt meczowy, no. To chyba już dużo nie zobaczymy, mamy już demko do końca. Oni chyba coś tam gadają albo na czacie piszą, bo kiwają głową. Bot wieloryb wolą zginąć. Nie wolno. Tak nie powinno być. I o, to już nie znam. Dobra, to było unexpected. Ale dobrze, traktujcie tak cheatera, to się mu należy. Ale aim zatwierdzamy, wallhack zatwierdzamy, dodatkowych nie miał, nie było widać, nie patrzył się w ziemię, nie miał bunny hopa, nie teleportował się, nie biegał jakoś podejrzanie, więc jest ok. Ale za to griefing... Czemu mi przeskoczyło do góry? Ale za griefing mu dajemy, ponieważ obił swojego. Tak więc zatwierdzam i lecimy z następnym demkiem. Wow, dość szybko, nawet z gry nie mogłem sobie wyjść. We are going on the trip in our favorite rocket ship to the evidence land. Review evidence. Co teraz mamy? Mamy loading. Okej, fajna mapa, ja polecam takie mapy. Inferno turniejowy, dobra. Okej, odskocznia mało, chociaż Inferno też się zaczyna coraz częściej powtarzać, więc mam nadzieję, że nie będzie ziemia. Proszę. I nie ma ziemi, jest okej. Jest dziwnie. Jest pierwszy, ma 9 killi, 6 deadów, 55% zabójstw w głowę, ale ma 141 średniego damage'a na rundę, więc ciekawie. Półtorej osoby zabija na rundę około, mniej więcej. Zobaczmy, jak na razie terroryści spokojnie nie raszują, powoli wyjmują, bo widzę, że CTR lubi raszować, więc zostawimy ich. O, słyszał tupty. Tu było słychać tupty. Ale patrzy się wprost na przeciwnika, nie wiem, czy to przypadkiem, czy tak dla zabawy. A widział, że przeciwnik się oddalił, to on też. Było normalne, chociaż te obroty i tak dalej mi się nie podobają. Ten skan przez ścianę, no dobra, wlatujesz, nie? To tak troszeczkę celownik przeskoczył, ale no wiecie. Też wyczekiwał i teraz idzie, nie? A teraz nie wyczeka na kogoś innego, tylko podszedł. Zaraz zostanie sam na pozostałych. Najlepiej jest, jak jest nasz pan podejrzany, który jest sam versus ileś tam graczy, bo wtedy można łatwo potwierdzić, czy zaprzeczyć jakiekolwiek wspomaganie. Aha, w biegu go trafił. To musiał być pewnie taki fart. Oczywiście, że nie ma wspomagania celowania, nie? Bo skupiamy się na razie na tym, żeby wykryć, co ma. Jak na razie to było podejrzane, że wiedział, gdzie przeciwnik będzie w niektórych partiach mapy. Tak więc, to już było złe, to było bardzo złe. Powinieneś poczekać, aż zejdzie ten dym z granata. Już go bardziej podejrzewam o tego wallhacka. Uwaga, <laughs> wszyscy wjeżdżają na banana, jak się taktycznie wycofał.
Dobrze, to jest ta sytuacja właśnie, o to mi chodziło. Celownik mu troszeczkę przeskoczył, widzieliście? Bo od razu w ścianę strzelił od razu. Od razu, aha. Chodziło mi o to, że strzelił w ścianę, walnęło mu celownik na przeciwnika i ponownie jak zabił tego przeciwnika, to wrócił na ścianę. A takie coś oznacza I'm locka. Ale za wallhacka jestem pewien. Bardziej mnie teraz zastanawia to właśnie wspomaganie celowania, ponieważ tutaj była bardzo dziwna akcja, która troszeczkę udowodniła, co nasz pan podejrzany potrafi i co ma zainstalowane, bo w końcu sam by tego nie zrobił, proszę. Cheaterzy nie mają na tyle wiedzy, ani IQ. Jeżeli cheatujesz dla zabawy, by komuś uprzykrzyć życie, to nie mam słów dla ciebie. Jeżeli cheatujesz tylko na serwerze z botami, by sobie potestować, śmiało, dopóki nie grasz z innymi graczami, to jest ok. Chociaż są serwery, które mają wyłączonego wakania i wyobraźcie sobie tam zabawę. To jest po prostu... O! Dobre, dobre, wallhack definitywnie. To potwierdza kolej... Oho! To definitywnie potwierdza. Ale mnie zastanawia to wspomaganie celowania. No wie, gdzie jest przeciw... Oj, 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 oj. Kurde. Ciężko powiedzieć, bo osoby z wallhackiem i autonubem mogą sobie skanować prawie przez każdą ścianę, która jest dotykalna tą bronią, więc ciężko. Mam nadzieję, że coś jeszcze ciekawego będzie. Jaki on ma fajny licznik. 5K, 1, 4K, 1, 3K, 1. Tutaj nikogo nie ma. Widzisz, że nikogo nie ma, ale wyjmujesz granata. Technicznie kwiatki już nie żyją przez ten granat, ale dalej nie puszujesz, bo widzisz, że są na respie. Ciekawe. Teraz już puszujesz. I co my to mamy? Co my to mamy? O, jak strzelił. No to nie udowadnia, no kurde. Taka sytuacja perfidna by się przydała. O, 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 o. Co to było? Coś mu celownik skacze. No kurczę, też strzelił przed zgonem jednego strzała, ale nie weszło od razu w głowę. Może pod przycisk, może jakieś coś, może musi trzymać prawy, a prawy to jest scope automatycznie? No nie wiem. Oho. Jak mu przeskakuje, to niemożliwe. Może pod przycisk ma takiego, wiecie, namierzanie full auto, bo wiemy, że mają, że przez ściany na fulla jadą. Tamci już stoją na respie, oni już mają dość. Ta dwójka definitywnie woli się bawić sama niż z innymi graczami. Widzę, że robimy zabawy w grupkach, tak? Mamy dwie grupki bawiące się ze sobą. Nie mam pytań, co się właśnie tutaj stało. H, H, H. Stoi na respie, ale nie zraszuje. Pewnie dał info, żeby inni zraszowali. Może tak być. Albo po prostu terroryści, antywłaściwie terroryści poszli po prostu sprawdzić respa. Jest dość sporo. Uuu, dostał Zeusem. To było energetyzujące dosłownie. Sądzę, że nawet z 20 HP może zwyciężyć. Chyba że dostanie taktycznego najda pod nogi, tu mu cheaty nie zbytnio pomogą. Ale tam jest teraz czworokącik. I znowu oberwał od kogoś.
Uuu, o, zabili go i terroryści nagle wygrali. Mieli szansę. Spoko. A właściwie teraz antyterroryści. Drużyna przeciwna, o, tak lepiej. Biegniesz nożem, co, rzucisz no... O kurde. Kalf jak wjechał na pełny. A patrzcie, jak namierza na głowę, nie? Widać, że chce to wygrać. On dalej nie rozumie, że mecz cofnie. Dla niego to jest zabawa. Mecz zostanie cofnięty. Co go to obchodzi, bo i tak ma bana, nie? Kupi sobie konto za złotówkę nowe na Steamie, albo sam założy. To jest głupie. Wiadomo, że nie ma jakiejś tam możliwości zbytnio, żeby to zabezpieczyć, ale opcja, żeby dać Steama, żeby dać CS-a za free, to po prostu... No i co to było? Zabił i koniec. To jest po prostu dla mnie... No nieważne, zaznaczamy co wiemy. Zaznaczamy, zaznaczamy. Niestety nie miał griefingu, też nie miał, więc tylko wallhack, aim. Zatwierdzamy demko. No i jeszcze jedno. What you gonna do? What you gonna do when we come? No co tak szybko te demka? Dzisiaj wyjątkowo te demka lecą jeden po drugim i nie muszę nawet na pulpit iść. A zwykle sobie robię takie mini przerwy, żeby, wiecie, edytować ten kawałek, co już nagrałem. Więc zatwierdzamy właściwie, idziemy obejrzeć demko Review Evidence. Mamy Mirage'a, wow, kto by się spodziewał. Znaczy pan podejrzany, 1 kill, 0 deadów, średnia 20, 25, 45 średniego damage'a na rundę, 0% HS-a, więc zupełnie normalny. Co nam pokażesz? Oj, coś ci namierzyło albo mi się zdawało. Ha. Może być tak po prostu. Oho. Wiedział, że tutaj jest, ale dalej strzelał pomimo tego, że zabił. To takie troszeczkę już weird. Więc co dalej nam pokażesz? O, ciekawie się rozglądasz. Dobra, to już coś... No widzisz głowę, widzisz głowę. To na spokojnie było głowę widać. Więc podejrzewam, że ma wallhacka i mu poświata zasłania. Poświata to jest... Jakby ktoś pytał, co to jest właściwie poświata, to jest tak samo tak jak my widzimy na demkach. Poświata wokół jakiejś innej osoby. No tylko jakby ktoś pytał. Są różne na to pojęcia, dosłownie. Ale dobra, mamy pod drewnem jednego. Dwóch nawet. Już jednego. I... Oho, jak się patrzcie, jak się wcelowuje. Dobry mołotow ktoś rzucił. To był dobry. Jak się na CT luknął. Taktyczne młoto mówisz? Mhm. No dobra, młotow był normalny, ponieważ chciał zaplantować, więc jeżeli technicznie grał na tej mapie, to mógł dobrego młotowa rzucić. Albo coś obejrzał, nie? Wiadomo. Ale teraz się zawahał z tym grenade'em. Widzieliście, bo został zabity w dżungli, ale mógł dalej rzucić do konekta, bo z konekta mógł przyjść. Ale on postanowił rzucić na CT. Intrygujące? Dość bardzo, ale taka prawda. Mhm. No to jest chamskie.
Chociaż żeby się wychylił, żeby ta druga osoba miała jakikolwiek szansę, jakikolwiek, to byłoby super. Ale on nawet nie chce się wychylić na pełnej. Tylko by lufa wystawała i by był przeciwnik na celowniku. To jest jego cel. Przeskanuj teraz przez te drzwi, to dla mnie będzie wystarczające. O! No i jaka normalna osoba słysząca drewno od razu się hamuje i wcelowuje. Normalnie byś się wycofał, a nie zahamował i wcelował. Albo przynajmniej zraszował. No wiadomo, nie za WP może, ale... Uuu, a cię zgnoili, prawda? O Jezu, masz lagi chyba leciutkie. No dość leciutkie te 110 ping. Mam nadzieję, że to nie jest ten cheat na ping, bo jeżeli tak, to będziemy musieli mu dać za inne cheaty. Uuu, jaki fleszyk. Ping ma nadal stały. Trochę mi się to nie podoba. Aczkolwiek mamy płynną gierkę. Więc jest okej. Wyjaśnił. Dobra, to była bardzo szybka reakcja od strony naszego pana podejrzanego, bo Alfa widział więcej, miał szerszy kąt widzenia z tamtej góry, ale nasz pan podejrzany zbytnio takiego kąta nie miał. Mołotow w wiadome miejsce, no chociaż stamtąd z AWP szczeliła, no bądźmy szczerzy. Dźwięki to też jest kluczowy element tej gry. Też jeden z kluczowych <laughs> właściwie. Jakieś tam smuki nasz pewnie obejrzał albo pograł i się nauczył od innych. Albo sobie smerfuje dla zabawy, bo go tak to bawi. I mamy dwóch, co zrobisz? Nie chcesz zbytnio wychylać? To nie było możliwe, nawet nie widziałem go. Kurde. Nie interesowała w ogóle osoba w dżungli, ale patrzył się w pałace. W ogóle bomba na B. Jak się odwraca, nie? Tam ktoś czeka w pałacach. <laughs> Jakie wcelowanie. Teraz pytanie, czy tylko on tutaj ma cheaty. Dosłownie, ale ping ma wciąż stały i to mnie martwi. Stały, no oscyluje w marginesie 2 do 4, z tego co widziałem, bo od 10 do 12 mu skakał max. Taki troszeczkę dziwny, stały ping. Zwykle się taki nie zdarza. Stabilny ping. No takie 112, no dokładnie. Ale najda po nogi dostał. Uuu, skan lepszy. Szkoda, że przez... No widzisz głowę, widzisz głowę. No i co to było? To jest dowód, że jak masz wallhacka i badziewnego wallhacka, to ci poświaty zasłaniają. A teraz nie ryzykował się zabić go. Ale nie miał bladego pomysłu, czy on wejdzie, czy nie wejdzie, czy tylko pikował. Tam już widzę, że bot jest. Też się nie dziwię. Ale mogliby wydymać tego pana podejrzanego. On do dupy gra. Nie będę kłamał. Ale jak ci tak wyleci zajmem, no to faktycznie dużo nie zrobicie. Ale są sytuacje, gdzie cheatera można zabić. Jest to udowodnione na odcinku wyzwań, który był niedawno. Więc wszystko jest możliwe. Chyba że się kręci i jedzie na pełnej, to troszeczkę ciężej. Troszeczkę. I wie, gdzie jest przeciwnik, nie?
Ale woli zaplantować bombę na B. Okej, nawet nie rozwalił tego drewnianego czegoś w oknie. Zapomniałem nazwy. To miało swoją nazwę, nie? Zapomniałem. I leci dwójeczka. Leci dwójeczka dżunglą. Fajna metoda na sprawdzanie, chociaż nie wiem, czy aż tak bardzo efektywna. Shorta leci, uważaj, uważaj. Ale timing. Tutaj wiedział, że na pewno będzie drzwi, bo przecież okno nie, nikt nie wchodzi do okna. I to też oczywiste, że nikt nie idzie środkiem, tylko wszyscy z prawej. Pana podejrzanego lewej. Jak są właśnie takie sytuacje, to jest najlepiej ocenić, czy cokolwiek ma. Im więcej takiej sytuacji, tym lepszy wasz osąd będzie. Matka jak poeta. Lepszy wasz osąd będzie. Pokaż coś ciekawego, pokaż, pokaż. Ale prefire robisz. Ale Mołotow? Troszeczkę gorąco. Dobra, jesteś troszeczkę w dupie, więc co zrobisz? Masz dwóch prawie że na strzałem, tak powiedział, jeżeli ktoś z CT nie zraszuje. Teraz definitywnie masz na easy. No, wychylił, zabił, poszedł. Alfa się tutaj patrzy, ale nie wiem, czy to coś mu da. Oboje od konekta? Ryzykownie, ryzykownie. Ale zobaczmy, co z tego wyjdzie. Bo interesuje nas outcome tego. Uuu, dobra, czyżby ktoś tam miał wallhacka, czy po prostu skany? Ustaw się za grubszą skrzynką. No widziałeś. Uhu. Dobrze, że we dwójkę. To jest pomysł na cheaterów. Nigdy samemu. Szczególnie na cheaterów, którzy ledwie umieją grać. Dobra, tak więc wspomaganie celowania miał, widzenia też. Dodatkowych niestety nie miał, chociaż się zastanawiam nad tym pingiem, ale wiecie, to są różne okoliczności i ciężko stwierdzić jednoznacznie, bo my widzieliśmy ok, tylko było to takie 10-sekundowe, 20-sekundowe coś, co było dziwne. No i griefingu nie miał, więc zatwierdzamy. No i co? I to w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć.